Przedstawię Wam teraz kilka sytuacji życiowych. Proszę Was, abyście zastanowili się, co Wy byście wtedy czuli. Możecie sobie w zeszycie do każdej sytuacji zapisać nazwę uczucia, jaka, jakie według Was wtedy występuje. I chciałabym, abyście porozmawiali z rodzicami na ten temat, czy wszyscy w podobny sposób przeżywają podobne, takie same sytuacje. Uwaga! Poślizgnęłam się i upadłam, idąc do tablicy. Mój najlepszy kolega przeprowadza się i zmienia szkołę. Dostaję najwyższą liczbę punktów ze sprawdzianu. Mam wystąpić na szkolnej akademii. Jadę do szkoły zatłoczonym autobusem. Zgubiłam długopis pożyczony od kolegi. Wylałam sok na książki z biblioteki szkolnej. Zauważyłam, że kolega poczęstował się moim drugim śniadaniem i nie zostawił mi nic do jedzenia. Z piórnika zniknął mój ulubiony ołówek. Zastanówcie się, kochani, <clears throat> które sytuacje dotyczyły, dotyczyły braku poszanowania własności. I jeszcze raz przeanalizujcie, określcie uczucia, jakie temu towarzyszą.